Dzień dobry, dzień dobry, kochane panny. Witam Was serdecznie na kanale Sunway Tarot i zapraszam Was do dzisiejszego czytania miesięcznego dla Was. Drogie panny, przypominam, że czytanie jest ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Pamiętajcie o swoich ascendentach i innych miejscach też w horoskopie urodzeniowym, jeśli je znacie. Warto jest sobie odsłuchać więcej niż to czytanie znaku słonecznego, czyli warto też jest zerknąć na znak właśnie w ascendencie, jeśli macie informację, jaki to jest znak. Przechodzimy oczywiście przez karty wyroczni i przez też karty tarota, żeby zobaczyć, co u Was się będzie działo. Tarot ma tutaj wymiar ogólny. Także, moi drodzy, po prostu to, co wychodzi dla Was, te energie, które wychodzą dla Was w kontekście miesiąca, są omawiane. Jeśli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi lub warsztatami tarota, w opisie do filmu znajdziecie wszystkie informacje. I teraz przechodzimy już bezpośrednio do Waszego czytania, czyli przechodzimy najpierw do kart wyroczni, które nam trochę pokażą kierunek, w jakim ten miesiąc będzie się toczył. Czyli zobaczymy, drogie panny, co dla Was w sierpniu. No i proszę, przed Wami jest jakaś, powiedziałabym, jakiś zysk materialny, bądź jakieś poczucie, nawet nie jestem pewna, czy obfitości materialnej, ale takie poczucie, że macie wszelkie zasoby do tego, żeby godnie i dobrze żyć. To jest nowy księżyc, czyli nów w byku. Także coś tutaj się zapowiada, tak sądzę, w sprawach albo stabilizacyjnych, albo materialnych dla Was. No i zobaczmy jeszcze, jakie wskazówki dla Was, drogie panny, na sierpień. Co dla panny na sierpień? Mamy tygrys, ogień. No proszę, drogie panny, co tutaj się porobiło? Podejmuję decyzję, żebym był niepowstrzymany albo nie daję się powstrzymywać. Moja pasja jest moją siłą. Jestem odważny, jestem zuchwały. Silne tutaj siły, jakieś takie, słuchajcie, żeby to z angielskiego dobrze przetłumaczyć, siły pchające w zasadzie przychodzą Wam na pomoc, tak? Takie popychające, pchające. Moi drodzy, no być może jakiś cel przed Wami jest, może macie coś do osiągnięcia w sierpniu, może sobie coś założyliście, może nagle postanowiliście Że zdobędziecie lepszą pracę, że będziecie w bardziej stabilnych związkach i relacjach, które prowadzą do jakiejś obfitej i stabilnej przyszłości. Tutaj rzeczywiście jesteście pany takie mocno zdeterminowane w sierpniu. Tak mi się pokazujecie przede wszystkim. Zobaczmy, co się w takim razie tutaj nam wydarzy w tarocie, czyli co tarot ma do powiedzenia, jeśli chodzi o waszą energię, to co się będzie wydarzało w miesiącu sierpniu. Sierpień dla pań. No zobaczmy. Wydarza dla was. Karta mocy. <laughs> Wcale mnie to nie dziwi. Bardzo spójna. Dzień dobry. Głupiec, coś nowego, kochani, jak nic. Księżyc, trójka denarów i mamy też kartę wiary. Na spodzie mamy dziewiątkę denarów, wieża i królowa buław. No, to jest całkowite potwierdzenie tego, co nam wyszło też w kartach wyroczni. Czyli rzeczywiście tu będziecie podejmować jakieś bardzo istotne kroki lub wydarzy się coś w waszym życiu, co was pchnie. Znowu wracamy do tej pchającej siły, która was pchnie w energię królowej buław. I to nie ma znaczenia, czy wy jesteście mężczyzną, czy kobietą. Pamiętajcie o tym, w czytaniach ogólnych to ma naprawdę prawie, prawie żadne znaczenie. Natomiast tutaj rzeczywiście królowa buław zyskuje mnóstwo pewności siebie, mnóstwo poczucia własnej wartości. Jest niezależna. To nie ma znaczenia, co tutaj się w tej wieży wydarzy. Czy to będą wasze decyzje, które nagle wywrócą wasz świat do góry nogami, czy to będą decyzje przychodzące z zewnątrz. Wy sobie świetnie przede wszystkim z tym radzicie w tej energii dziewiątki denarów i królowej buław. Potraficie przejść przez te wyzwania, ale też potraficie z tych wyzwań zrobić coś naprawdę bardzo wartościowego. I mam wrażenie, że rzeczywiście jesteście w takiej zupełnie niepowstrzymanej energii. Także to nam się pojawia w tle. Jeśli chodzi o to, co dzieje się w głównym rozkładzie, to przede wszystkim pokazuje nam się niezwykła siła. Mamy tutaj aż trzy arkana wielkie, karta mocy, karta księżyca i karta głupca. To są przede wszystkim energie, które świadczą o tym, że z dużą mocą, być może trochę z niepokojem albo z pewnego rodzaju też niepewnością, która jest zupełnie naturalna przy takich zmianach lub w takich sytuacjach, wchodzicie w coś zupełnie nowego.
Mam wrażenie, że będzie Was ktoś tutaj wspierał. Albo rak, skorpion, ryby, albo jakaś osoba, której na Was zależy i może być to zarówno ktoś bliski, w tym królu kielichów, jak i może być to również osoba, która jest Waszym szefem albo jest na jakiejś wyższej pozycji zawodowej i chce Was wspierać, ma w stosunku do Was dobre, pozytywne intencje, jest osobą życzliwą. Może nie zawsze wszystko pokazuje, bo to jest jednak energia męska, ale to jest energia działająca i energia wspierająca. Tutaj przede wszystkim pokazuje mi się jakaś zmiana i jakiś początek w sprawach zawodowych, ale dla niektórych z Was jest to również budowanie fundamentów pod stały związek, pod stałą relację. Też pokazuje mi się u niektórych, jeśli oczywiście to z Wami rezonuje i na przykład już macie jakąś dłuższą relację, pokazuje mi się też możliwość zajścia w ciążę bądź też poszerzenia rodziny, jeśli o tym myślicie. Przede wszystkim mamy tutaj sformalizowaną relację, mamy tutaj współpracę, kolaborację i tą Waszą moc, tą Waszą siłę, która z ogromną determinacją prze do przodu. Także zanim przejdziemy dalej, moi drodzy, ja sobie przede wszystkim dopowiem też tą wiarę, która mi się tutaj pojawia. To jest, jak sądzę, wasza wiara w powodzenie całej akcji, ale też utwierdzenie się w przekonaniu, że droga, którą wybraliście, jest drogą, mimo tego, że trochę ryzykowną, jednak właściwą, ale też przede wszystkim wiara to jest, słuchajcie, głębokie zaufanie do siły, do otoczenia, które Wam tutaj sprzyja. Także zobaczmy, co ta wiara, o czym ona tutaj mówi. Co ta wiara dla Was znaczy. Będzie trzeba, słuchajcie, podjąć jakieś bardzo ważne i istotne decyzje dotyczące Waszej przyszłości, związane właśnie ze stabilizacją i związane z finansami. Trochę będzie trzeba też odstawić sentymenty na bok lub też wyznaczyć granice. Pamiętajcie, że nie bójcie się pewnego rodzaju konfrontacji, wyznaczenia granic, dlatego że wyznaczenie granic i konfrontacja są niezbędne do tego, żeby budować zdrowe relacje, czy relacje zawodowe, czy relacje osobiste. To jednak nie możemy sobie dawać wzajemnie wchodzić na głowę, dlatego że wbrew pozorom działa to destrukcyjnie. Osoba, która nam wchodzi na głowę i zauważa, że może te granice przekraczać bądź też przesuwać, zaczyna po prostu nas nie szanować. To się dzieje zupełnie czasami podświadomie, czasami automatycznie i traktować nas w sposób no, nie tylko mało życzliwe, ale po prostu ignorować też nasze potrzeby, a potem jest bardzo ciężko tą sytuację zmienić. Więc niezależnie od tego, czy będą te decyzje podejmowane w sprawie pracy, czy też związku i relacji, pamiętajcie o swoich potrzebach. Pamiętajcie o tym, czego wy chcecie i czego wy pragniecie, bo o tym mówią przede wszystkim karty, że wy macie w tym miesiącu postawić na siebie, na coś, co ma wam przynieść przyszłość. Tutaj karty wyroczni też wspominają, nie zatrzymuj się, bądź nawet zuchwały, tak? Bądź zuchwały, zuchwała. Bierz po prostu to, co jest spójne i zgodne z tobą i jeśli coś nie jest zgodne z tobą, nie idź w tą stronę. I ta wiara rzeczywiście was tutaj trochę motywuje, jeśli chodzi o wybranie swojej ścieżki, dlatego że przede wszystkim mówi o tym, że będziecie właśnie pokazywać innym, że dokładnie wiecie, czego chcecie i macie tutaj odpowiednią motywację. Zobaczmy w takim razie, z czym się je tutaj nam i wiąże ten głupiec, który jest być może jakąś nową drogą, być może zupełnie nowym początkiem dla Was, ale też ryzykiem. Zobaczmy, co ten głupiec tutaj robi. Piątka denarów, dziesiątka buław, pustelnik. Wiecie co? Wy macie po prostu <laughs> dość. W tych kartach się pokazuje, że macie dość. Znowu, może chodzić o jakieś problemy finansowe, że macie trudności, jak tutaj spiąć budżet, jak sobie finansowo poradzić w życiu. Też może być tak, że potrzebujecie wsparcia, a na przykład jesteście samotni, czy jesteście singlami, czy jesteście osobami bez jakiegoś stałego partnera i też czujecie, że życie wam zaczyna już tutaj siadać mocno na barki. I stąd jest ten pustelnik, stąd jest ta refleksja. Trochę tak jakby życie was tutaj w tych trudnościach stawiało pod ścianą i nie chcecie też już chyba, może nawet nie tyle, że nie chcecie prosić o pomoc albo o wsparcie, ale myślę, że chcecie doprowadzić właśnie do tej sytuacji dużej niezależności. Stąd mamy tą sytuację w tle. Ja chcę być niezależny, niezależna. Nie chcę musieć przez cały czas się zastanawiać, do kogo pójść albo w którą stronę zapukać, czy kogo poprosić o pewne rzeczy, bo potrafię i umiem, ale chcę samodzielnie przechodzić przez to życie i chcę na pewne rzeczy móc sobie pozwalać w momentach, w których rzeczywiście tego potrzebuję. Także stąd w Was taka determinacja, siła i moc, mam wrażenie. No ciekawie u Was się wydarza. No dobrze, drogie pany, to zobaczmy tego króla kielichów w takim razie. Coś więcej na temat tego króla zobaczmy, żeby troszkę też się wywiedzieć, kto tutaj Was będzie wspierał albo co za tym królem kielichów się kryje.
Dla niektórych z Was może być to oczywiście osoba, która będzie chciała z Wami na przykład zacząć współpracować, żeby dążyć do tego stabilnego związku i stabilnej relacji, być może małżeństwa nawet w przyszłości. No tak, tutaj się pojawia u wielu z Was nowa szansa na związek i na relacje. O tym mówią karty, czyli zupełnie nowa miłość, ale miłość taka, która niesie właśnie stabilizację i szansę na to, żebyście mogli sobie swoje życie w końcu osadzić, żebyście też nie byli sami, jeśli tutaj mówię do osób, które są singlami. Dla wielu z Was też może oznaczać to zestawienie partnera, który już jest w Waszym życiu i będzie robił co w jego mocy, żebyście ruszyli też do przodu i żebyście czuli się bezpiecznie i żebyście też czuli, że możecie na nim polegać. On będzie tutaj Was wspierał i też chętnie będzie podążał za tą Waszą wizją i misją. Dla niektórych też par i związków jest to informacja o jakimś nowym początku, takim zupełnie odświeżającym, który powoduje, że w Waszej relacji sprawy nabierają tempa, ale nie w sposób ognisty, tylko w sposób taki mocno uporządkowany, szczególnie jeśli chodzi o podział ról, jeśli chodzi o zarządzanie finansami, właśnie wspieranie Was w tych sprawach finansowych. Ale dla niektórych z Was to też jest informacja, że możecie z tą osobą pracować. To nawet może być jakiś przełożony, przełożona, niewykluczone. Czyli osoba też, która Was wspiera tak naprawdę w pracy, znacie się z pracy i no, to nie jest osoba, która chce Was wspierać też bezinteresownie, to znaczy tutaj tli się w kimś emocja i uczucie. Być może ta osoba będzie chciała o tym porozmawiać i połączyć siły również na gruncie osobistym. Dla niektórych z Was po prostu będzie Was wspierać gdzieś tam w ciszy, Was podziwiając i chcąc dla Was jak najlepiej, ponieważ niewykluczone też, że w tych energiach może się nie odważyć do końca powiedzieć, jak bardzo tej osobie na Was zależy, ale też może być na etapie, w którym dopiero się orientuje ta osoba, że emocja jakaś się pojawia i rozwija, istotniejsza niż tylko przyjaźń. Tak? To oczywiście dla niektórych z Was specyficzna informacja. Także drogie panny, zobaczmy Waszą radę. Zobaczmy, co nam tutaj karty dla Was radzą. Co jest teraz ważne, co jest teraz istotne w tym całym sierpniu.
Rada Światła. Zgranie sił boskich, pomocnicy w sferach subtelnych. Już Wam mówię, o czym to jest. Rada Światła. Pewno nie było karty. Rada Światła jest zespołem dobroczynnych bytów, które są tutaj po to, aby pomóc przy zwiększeniu świadomości planety. Są tutaj w celu pomocy Twojej duszy, spełnienia jej misji i wskazywania Ci drogi na każdym etapie. Natomiast z uwagi na fakt, że żyjemy w świecie, w którym rządzi wolna wola, nie mogą pomóc Ci bez Twojej zgody. Jeżeli chcesz otrzymać od nich pomoc, to jest to dobry moment, żeby o nią poprosić. Mogą nam pomóc we wszelkich sprawach, od drobnostek po najtrudniejsze zadania. Możesz traktować ich jako swoją osobistą grupę pomocników w sferze duchowej. Są chętni i gotowi do zabrania się do pracy, więc w czym chciałbyś, by Ci pomogli? Jakie zadania chciałbyś im zlecić? Rada Światła jest zespołem niebiańskich mistrzów, istot świetlnych, aniołów i przewodników, których celem jest rozwój Ziemi oraz ludzkości. Jeżeli jesteś robotnikiem światła, to to właśnie od nich otrzymujesz swoją osobistą misję. Są jak Organizacja Narodów Zjednoczonych, świata duchowego i pragną bardzo podziękować Ci za Twój wysiłek i za to, że poświęcasz się na rzecz rozwoju naszej planety. Módl się do nich o klarowność i przewodnictwo w Twojej osobistej misji. Skieruj do nich swoje problemy i pozwól im zabrać się do pracy. Także, drogie panny, jeśli jesteście gotowe, żeby powierzyć, zresztą ta wiara nie bez przyczyny tutaj się pojawia, żeby powierzyć wyższej sile też pewnego rodzaju wsparcie Was w Waszej misji, to to jest dobry moment. Wy też jesteście w takim dobrym momencie zmian i przemian bardzo pozytywnych, w których wiele się zdarzyć może i jeśli pozwolicie na tą współpracę pomiędzy światem naszym tutaj materialnym, pomiędzy światem żywym, a pomiędzy światem duchowym. To w zasadzie o tym mówią karty. Zobaczmy jeszcze, jakie dla Was są wskazówki na sierpień. Dla panien. Śpiewaj swoją własną pieśń, przejmij dowodzenie, przejmij kierownictwo, prowadzenie i życie zaczyna przyspieszać. Wcale mnie to nie dziwi. Wszystkie trzy karty są bardzo spójne z tym, co się tutaj zadziało podczas czytania. Rzeczywiście będziecie śpiewać teraz swoją własną pieśń, tak jak powiedziałam wcześniej. Postawicie na siebie, postawicie na to, co Wam w duszy gra, na to, co jest dla Was ważne i istotne oraz wartościowe.
Myślę, że nie będziecie mieć żadnego problemu, żeby przejąć prowadzenie czy w sprawach zawodowych, czy w sprawach osobistych. Myślę, że będziecie dokładnie wiedzieć, czego chcecie, że mimo takiego niepokoju będziecie iść do przodu pełną parą. No i rzeczywiście życie przyspiesza, życie u Was, drogie panny, przyspiesza. Także cokolwiek, nad czymkolwiek pracujecie, cokolwiek planujecie osiągnąć, cokolwiek jest dla Was istotne, to tutaj rzeczywiście się w sierpniu dla Was wydarza. Drogie panny, to wszystko, co mam dla Was. Bardzo Wam dziękuję za bycie, za słuchanie. Niech się dzieje, niech się darzy. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Trzymam za Was oczywiście bardzo tutaj mocno kciuki, wiwatując i dopingując Was w Waszym działaniu. Jeśli macie ochotę, to oczywiście zapraszam do subskrypcji, lajkowania i komentowania. Jeśli jesteście zainteresowani warsztatami lub czytaniami prywatnymi, to zapraszam Was do opisu do filmu. Tam znajdziecie wszystkie informacje. Bardzo Wam dziękuję za bycie na kanale i za słuchanie i oczywiście widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.